Dzień dobry, ja jestem Krzysztof i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wykresy Excel arkusz kalkulacyjny. Na początek z tej oto tabeli wykonamy wykres. Zwróćcie uwagę, że jest to typowa tabela Excelowa, taka prawdziwa. Przede wszystkim mamy coś takiego jak możliwość sortowania czy filtrowania. Żeby odróżnić taką tabelę od zwykłej tabelki, należy mieć spełnione kilka warunków. Oprócz nagłówków i kolejnych wierszy, które są ze sobą logicznie spójne, musimy przekazać informację Excelowi, że to jest tabela. Żeby to zrozumieć, na szybko odtworzymy tutaj tą tabelę. Jak widzimy, to nie jest tabela. Nawet jeśli ubierzemy to w coś takiego, nadal nie będziemy mieć tabeli w sensie takim, jakim rozumie to Excel. Żeby mieć tabelę zgodną z zamysłem Excela, z zakładki Wstawianie musimy wybrać tabela, mając zaznaczony już obszar danych. Moja tabela ma nagłówki prawidłowo. Widzimy już różnicę, pojawia się zakładka Projekt tabeli, gdzie możemy zaznaczać, odznaczać, zmieniać wygląd naszej tabeli, styl, dostosując tabelę do naszych potrzeb, ale przede wszystkim możemy wykonywać operacje filtrowania oraz sortowania na tabeli. No dobrze, usuńmy niepotrzebne tabele. Zaznaczmy nasze dane z zakładki Wstawianie, wybieramy wykres kołowy, choć na początek możemy liniowy i zobaczyć, czy wszystko się zgadza. No, okazuje się, że mamy tutaj pewien problem. Mamy kilka zbiorów informacji. Nasz Excel dąży do tego, żeby stworzyć nam wykres kombi. My nie będziemy tego robić. Z opcji zaznaczone dane usuniemy jedną z wartości, na początek ilość. I teraz możemy bez problemu stworzyć wykres kołowy.
Co do ceny, no nie ma on zbytnio sensu, musimy mieć ilość. Tak? Pokazać, jakiego towaru mamy najwięcej. I teraz zobaczcie, analogicznie jak było w przypadku innych wykresów, za pomocą plusika możemy zmieniać elementy wykresu. Tutaj mamy tylko trzy elementy: tytuł, etykiety oraz legendę. Legendę usuńmy. Jeśli chodzi o etykiety czy elementy wykresu, możemy je dodawać tutaj także z tej strony, z lewej. Etykiety mogą być w środku, na końcach wewnątrz koła, na końcu bezpośrednio poza kołem. Mogą zawierać objaśnienia bądź mieć ustawienia optymalne. W naszym przykładzie tego nie widać, ale w momencie, gdyby dane na siebie nachodziły, dopasowanie optymalne spowoduje, że te dane, które nie będą mieściły się w środku, będą wyrzucone na zewnątrz i nawet dodatkową linią zaznaczone, jakie dane do jakiego elementu, jakiej części wykresu się odnoszą. Jeśli to mamy już zrobione, to teraz jeśli dwukrotnie klikniemy na nasz wykres, przejdziemy do formatowania danych. Proponuję, żeby cały wykres był zaznaczony i teraz mamy kąt pierwszego wycinka, który tak naprawdę obraca nam cały wykres. Mamy typowe, nazwijmy to koło fortuny. Rozsunięcie wykresu kołowego działa w ten sposób. Rozsuwać możemy też pojedyncze elementy, mając je zaznaczone i przeciągając, bądź też po prostu wybierając z pomocą suwaka. Przejdźmy do wykresu kołowego 3D i tu widzimy przy okazji efekt etykiety danych z opcji dopasowania optymalnego. Zaznaczmy dane. Rozsunięcie ustawmy na 0, tylko musimy na początek. O właśnie, mamy rozsunięcie, które działa w analogiczny sposób. Gdybyśmy mieli zaznaczony tylko jeden element, moglibyśmy go odsunąć względem pozostałych.
Zaznaczmy wszystkie, zsuńmy je. Kąt pierwszego wycinka, ponownie obrót. Natomiast jeśli zaznaczymy obszar kreślenia, będziemy mieć coś takiego jak obrót 3D i trzy interesujące nas własności. Obrót wokół osi X jest nam znany, to jest wspomniane żartobliwie koło fortuny. Obrót wokół osi Y natomiast jest tym, czego poszukujemy, ponieważ to dzięki niemu nasz wykres 3D otrzymuje tą, nazwijmy, głębię. Oprócz tego perspektywa odpowiada za odpowiednie przesunięcie środka wyżej bądź niżej, zmieniając perspektywę wykresów 3D. Wykresów kołowych 3D należy używać z głową, ponieważ bardzo łatwo za ich pomocą można wypaczyć informacje i patrząc tylko na wielkości elementów, bardzo łatwo można za ich pomocą oszukać odbiorcę. Jeśli chodzi o inne właściwości wykresu, są one zgodne z tym, co pokazywałem w poprzednim filmie. Tutaj mamy sytuację jednego z pracowników będących przedstawicielem handlowym pewnej firmy, który umówił się na obrót nominalny 1 500 000 złotych miesięcznie. Taki obrót w firmie zobowiązał się wygenerować. I na podstawie tej tabeli rok pracy tego pracownika, miesiące oraz odstępstwa względem obrotu nominalnego podane w procentach. Wykonamy na podstawie tej tabeli wykres kolumnowy. Widzimy przesunięcie, nachodzenie się treści. Mając zaznaczoną oś Y, wybieramy położenie etykiety, wybieramy nisko i mamy już czytelny wykres. Oczywiście ten wykres może wyglądać trochę inaczej. Może być on w formacie 3D.
Może być on w formie słupkowej, przypomina trochę nam piramidę populacyjną, ale o tym będę mówił później. Choć najczęściej wykres z procentami, gdzie mamy także procenty ujemne, przedstawiany jest jako typ wykresu kolumnowego. Przejdźmy do ostatniego typu wykresów, będzie to piramida populacyjna. Jest to tabela pobrana z internetu, więc dane są autentyczne.
A teraz odrobina magii. W zależności od tego, które wartości chcemy mieć na wykresie populacyjnym w postaci piramidy po lewej stronie, te wartości musimy zamienić na ujemne. W naszym przykładzie tymi wartościami będą wartości dotyczące kobiet. Dlatego jeśli mają być, jeszcze raz powtórzę, po lewej stronie, muszą zostać zamienione na ujemne, co stało się w naszym przypadku.
Usuniemy niepotrzebne dane, których nie wykorzystamy. Nie są one w tej chwili potrzebne. I zaznaczymy tylko te informacje, które wykorzystamy na początek. Czyli zaczniemy od miasta, kolumnowy 2D. Tytuł wykresu nam niepotrzebny w tej chwili. Zaznaczmy oś X-ów. Etykieta wybieramy nisko. Zaznaczmy słupki. Szerokość odstępu wybierzmy na 0. Widzimy, że mamy tutaj odstępy. Ustalamy nakładanie się serii na 100%. I zobaczcie, wszelkie nieścisłości zostały zredukowane. No teraz pozbędziemy się tej osi tutaj może i dodamy etykiety danych.
Wracamy do formatowania etykiet danych, czyli z właściwości. Przechodzimy do zakładki liczby i tam ustalamy kodowanie zgodnie z tym, co widzicie na ekranie. Dzięki temu usuniemy znak przy wartościach dla kobiet.
A teraz szybciutko udekorujemy sobie nasz wykres. Na koniec zapraszam Was do subskrybowania kanału, a także lajkowania moich filmów. Zapraszam również do pozostawienia komentarza. Napiszcie, co Wam się podobało w filmie, na co Wy byście zwrócili uwagę. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć, hej.